Co on my wiemy o tym?
Że mamy przed sobą ładnie zachowany pałac, yy, szyby w każdym oknie.
Także proszę Państwa, my wylądowaliśmy w Żelowicach. Tuż obok nas stoi coś niesamowitego. Takie cudeńko. No na razie jest zabite na ostatni gwóźdź. Proszę Państwa, między Strzelinem a Niemczą znajduje się taki piękny pałac w Żelowicach. Jesteśmy. Pierwsze wzmianki o tej miejscowości, tej wiosce były już z roku tysiąc trzysta siedemdziesiątego czwartego, jeśli się nie mylę i dobrze pamiętam. Byliśmy wewnątrz, także zapraszam na odcinek. Nie udało nam się zwiedzić całego ze względów bezpieczeństwa, no i Bebe miał jakieś dziwne przeczucie, abyśmy tam kogoś nie spotkali. A co nie zmienia faktu, że jedno skrzydło zostało przez nas co zrobione? Zeksplorowane, resztę trudno. Byliśmy, dotknęliśmy, zapraszam na odcinek.
Wiesz co, my się musimy zaopatrzyć, słuchaj. Wiem, że to takie trochę barbarzyńskie, ale patrz, przecinak i tak cyk tą kłódkę i mamy, i mamy po problemie.
Wytry. <laughs> I mamy, <laughs> mamy po problemie. Proszę Państwa, gospodarstwo jest na horyzoncie opuszczone, zrujnowane, a sam pałacyk też nie wygląda zbyt apetycznie. Za tymi drzewami w oddali widać kościółek. Właśnie przed chwilą bimbało i resztki fosy.
Ty, tu jest resztki fosy.
I tak jest. Zaczynamy, proszę Państwa, eksplorację. Najpierw robimy dookoła. Czy się uda wielkim wyjadaczom urbexowym wejść do środka, tego jeszcze nie wiemy. Są emocje, serce bije. Sam obiekt niesie ze sobą niesamowitą tajemnicę. Pierwsze wzmianki o tym wspaniałym obiekcie były już w czternastym wieku, tak? Coś czytaliśmy. Po więcej informacji odsyłamy do lektury pana Google.
Ktoś kurwa sobie zrobił wejście.
No jest wejście, ktoś sobie zrobił. Czekaj, a czy jest wyjście?
A ty to jest... Ty tu po deseczkach jakiś.
Ale tam jest drugie wejście.
Które? Gdzie?
Z drugiej strony.
Ale tu w...
Nie, musimy obejść zamek.
Tu w tym bagnie?
Tutaj nie ma bagna.
To jest teren podmokły.
Podmokły, proszę Państwa, teren.
No nic. Zobacz. dwadzieścia metrów stąd. Piękny kolejny pałac, ale już jest... Ha, wygląda jak pałac, ale jest, zam... ale jest zamieszkały. Tutaj wszystko ładnie go zabezpieczyli.
No, no ja.
Co się stało?
A nie, dobra, to mi Edzia zaszyła, to było okej. Jezu, myślałem, że sobie porwałem. Nie, dobra, to jest okej.
O kurde, z tobą, baba, to się nie da nudzić. No ale nic.
No i gdzie ty masz to drugie wejście? Gdzie ty masz to drugie wejście?
Według historyków drugie wejście znajduje się tu.
Nie, tam było wygodniej.
No jak nie?
Mam iść?
Co robimy? Jak, jak to widzisz?
Ja widzę, że tam było wygodniej.
Czekaj, ja muszę przeładować baterię.
Wow. Mówiłem, że będzie wygodniej, bez przeciskania, bez czołgania się. To chciałeś przez tamtą dziurę włazić. A jak ja mam odwrócić obraz, żeby kamerowało to, co ja mam przed sobą?
Po prostu odwróć.
Proszę Państwa, teraz tymi tajemniczymi schodami wejdziemy prawdopodobnie na piętro tego oto ślicznego pałacu. Pokaż. O stary, patrz, co tu jest! A ja nie wiem, czy nam to nie spadnie na głowę. Ty chodź może na razie wyżej. Te schody są przynajmniej stabilne.
Robi się coraz wyżej, a mi coraz gorzej.
Co? Z czym gorzej?
Bo ja mam lęk wysokości.
Co ty gadasz? Ale tu nie masz przepaści, tu są ściany.
Widzę.
Mi się w głowie kręci.
Co?
Ja dalej nie idę.
Nie, nie, nie idziemy. Ty, o to jeszcze dalej prowadzi. To już jest drewniano.
Już to ma za cztery piętra. Nie, za duże ryzyko.
Tam na dole było przejście. Dołem, dołem.
Aha, do innego skrzydła.
I co o tym sądzisz? Mepcio? Co?
Mhm. Piknik jest. No nie wiem, poszedłbyś tu?
No tak. Chyba że tam dołem.
A ja wiem, czy dołem da się przejść. A, chodź tutaj. Jezu, co tu jest? Patrz, kurwa, jaka kuchnia kaflowa. Co Maciuś, pieczemy, pieczemy serniczek?
Coś, co ty lubisz.
Co? Co? Widzieliśmy już sporo naprawdę.
Co?
Skąd przyszliśmy?
Ole sufit. To może mów szeptem. Ty, tu była sala. Patrz. Sala gimnastyczna. Coś spękałeś? Nie, to jest. Za dużo tych rzeczy naraz. Kurze.
Wiesz, gdyby to była jedna rzecz, to bym pomyślał, że ktoś wyrzucił tyle rzeczy na raz.
A tam w lewo? Tam gdzieś się idzie.
Jest naprawdę tak.
Chcesz wyjść?
Nie wiem, a, a, a co?
Czy jedziemy górą jeszcze?
Ale gdzie ty chcesz górą iść?
No prosto. Za salą gimnastyczną.
Chcesz?
Nie, pytam się cię.
To dawaj, idziemy.
Co czujesz?
Dawaj, idziemy.
Ale coś się zlękłeś.
Bo to wszystko tak wyglądało, jakby to ktoś przed chwilą zostawił. Bo wiesz, gdyby, gdyby to był sam wózek czy sa, cała łóżeczko, to... Ale to tak było, jakby ktoś to wszystko nagromadził w jednym miejscu.
To co robimy?
Jakby, jakby nie te dziurawe schody, to ja bym poszedł jeszcze wyżej, ale ja, ja po dziurach nie będę chodził. Nie, powiem ci, że sam to bym tu nie wszedł w ogóle. I po prostu chodzi o to pierwsze raz się poczułem jakby... Co to jest?
Nie wiem, jakaś dziwna podłoga.
Tam jest chyba ślepy zaułek. Jezu, ale to...
Co się martwisz?
Nie, no po prostu tak się poczułem, jakbym do czyjegoś... Jakbym do czyjegoś legowiska wszedł.
Tak.
Hmm?
Piwnicami nie będziemy szli. Nie idziemy tam. Co robimy? Wracamy? Czujemy się niepewnie?
Nie wiem, ja już zwiedziłem sporo.
Niekomfortowo? Nie idziemy do, do góry, nie?
A ja bym poszedł, ale widziałeś, jaka podłoga jest w sali gimnastycznej.
Tak, schody są do dupy.
Ale schody to raz, a dwa podłoga w sali gimnastycznej mi się nie podoba.
Tak.
No, to o to chodzi. Nie, z tym to się już oswoiłem.
A tędy?
To już jest okej, te łóżeczko i te gówna.
O Jezus Maria. Tu jest ślepy zaułek, tu nic nie ma. Czy ty, czy to jest skrzydło?
To skrzydło.
To jest skrzydło. To jest skrzydło jedno tej części zamku.
No.
I żeby przejść na drugie, musielibyśmy przejść górą.
No tak. No.
Po sali gimnastycznej.
Nie podoba mi się podłoga.
Dobra, wychodzimy i mam pomysł.
No.
Podtrzymaj.
Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Mam pomysł. Ale emocje, proszę państwa. Uważaj, siądź sobie. O, o, o. I nasz bebcio wyszedł z pieczary.
A, to, a, a to się kręci.
Zobacz. <laughs> Skacz. <laughs> Zobacz. My byliśmy, my chcieliśmy wejść na tamtą wieżę. Tam aż do góry. Tędy szliśmy. Ty! W takim razie, a tam nie było przejścia wieżą górą? Nie było odbojnika.
Nie.
Nie było.
Nie.
Czy
Mi się wydaje, że tam ostatnia kondygnacja to były te drewniane schody.
tak, ostatnie kondygnacje były drewniane schody. Przejdźmy teraz.
Kurde, no ale ja ci mówię, jakby, jakby były cały czas te kamienne schody, to ja bym poszedł na wieżę.
Czyli tak, to jest ta sala gimnastyczna, która była niepewna i prowadziła nas.
No. Maciuś, ale te pustaki na fotelu, one nie są przez przypadek. Ktoś tu zrobił sobie wejście.
Yy, mógł zrobić wejście, proszę pana,
Patrz, rozkuł tu górę i postawił sobie, żeby se, żeby se, żeby, żeby se z, z, wejść na to.
też. I albo to są miejscowi kloszardzi, albo to są urbexowcy.
Raczej urbexowcy, wiesz? Kloszardzi raczej rzadko urzędują w takich małych wioskach. Kloszardzi się do dużych miast przenoszą. Widziałeś ty kiedyś bezdomnego na wsi? No raczej nie, bo nie ma się gdzie schronić.
Patrz. I my byśmy sal...
Dobrze mówię?
Tak. Salą, proszę państwa, byśmy z tą salą gimnastyczną...
Ty, a tam żeśmy byli w tym... Nie.
No nie, właśnie nie doszliśmy. Żeby tam dojść, to trzeba by było wejść przez te cieniutkie, chudziutkie okienko.
To też kiedyś ktoś zrobił, jakiś urbexowcy.
Tak. Tylko że czy nie wiem, czy ty się tu zmieścisz. Bo od ostatniego urbexu sporo przytyłeś.
Ja przytyłem?
No i łódki <laughs> już w okienku.
To bluza jest taka napompowana.
Ja żartuję. Nikt nie lubi, jak się mówi. Patrz. To jest to drugie skrzydło. A tu... Patrz.
Tu lianka wejdzie, a nie my.
A tutaj są piwa.
Ty wyobrażasz sobie, że to sforszta tutaj?
Nie, nie zmieścił się. <laughs> Co robimy? Nie idziemy już? Odpuszczamy? Idziemy na Jańską Górę?
No.
Co za dużo, to niezdrowo, mówisz?
No, ale to było naprawdę creepy. Wózek, łóżek, normalnie całe wyposażenie. Ty, może być, że naprawdę jakaś para z dzieckiem tam pomieszkiwała, ale się wynieśli.
Dobra, proszę państwa, jednak...
O, Maciuś, to są kafelki z pieca.
Tak. Jednak zadecydowaliśmy, że nie będziemy Głębiej wchodzić ze względów bezpieczeństwa. Bebe miał złe przeczucie. Troszeczkę, troszeczkę liznęliśmy obiektu, ale jednak próg strachu wziął, wziął górę. Miał Pietra, ja mu ufam. I się wycofaliśmy. Tamto skrzydło jest zrobione, ale patrz, ile tu jeszcze jest do, do zwiedzenia. Czyli tam było zaślepione jakby... Wiesz co? Wiesz co jest najgorsze? Że nigdy nie wiesz, kogo i co możesz spotkać w środku takich pomieszczeń. Ty, a ja, a mnie intryguje, proszę państwa, jak już tu jesteśmy, musimy tam pójść. Co ci z życia, Bebciu, zostało? No dosłownie rzut beretem. Za, za tymi drzewami coś bimbało. I to widzę. Wy nie widzicie tego na kamerze chyba. Ale ja to widzę. Idziemy zobaczyć? Dobra, few minutes later. No dobra, odgłosy bimbania dochodziły stąd, proszę państwa. Jakiś kościółek sobie tu stoi, tuż za laskiem. Stąd widać pałacyk, a tu kościół. Na tę chwilę dziękujemy. Było nam bardzo miło.
Żegnamy i za chwilę znowu witamy.
Subik, like, comment i feny.
Trzymajcie się!
Żeśmy troszeczkę się wycofali. No dobra, koniec gadania, lecimy. Yeah.